Z każdą edycją poziom naprawdę wzrasta. Wiadomo, zdarzały się różne kwiatki, gdzie były bite rekordy i na razie jeszcze nie udało się niektórych rekordów pobić. Natomiast widzę, że coraz więcej osób schodzi do coraz lepszego czasu i robi coraz lepszy wynik. I zazwyczaj to nie są typowo osoby, które gdzieś tam na przykład miały zaplecze trenowania w kadrze, ale są po prostu to studenci, którzy się pojawili na sekcji i po prostu zaczęli trenować ergometr wioślarski.
Poziom jest bardzo wysoki, jak zawsze Akademickie Mistrzostwa Polski w ergometrze to takie fajna szansa dla zawodników, którzy trenują inne dyscypliny sportu też, żeby sprawdzić się pod kątem i siły, i wytrzymałości, i sprawności, też z wioślarzami, którzy na co dzień profesjonalnie uprawiają tą dyscyplinę.
Dopisała atmosfera tutaj na ergometrze jest zawsze najlepsza, jakby to zrzeszenie tych kibiców, te krzyki, okrzyki, dopingowanie. No te końcówki one zawsze nie są, jak się słyszy raz, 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 to jest niesamowite.
Tego trochę brakuje w tym sporcie, że nie ma tak blisko fanów jak w piłce nożnej czy siatkówce, a tutaj jednak zza pleców było słychać mocny doping.
Dopingowałem chłopaków na rozgrzewce, żeby też pojechali jeszcze lepiej.
Wszystko jest super, organizacja jest na najwyższym poziomie. Bardzo mi się podoba, że wszystko jest na czas i nie ma opóźnienia. I konkurencja też jest. Musiałam się trochę zmęczyć.
Sam sport może się wydawać nudny dla osoby, która patrzy z boku. Natomiast ja jako osoba, która parę razy startowała w tych zawodach, uważam, że on bardzo dużo daje i jest dla każdego, dla siatkarza, koszykarza, pływaka, crossfitowca.
Wydaje mi się, że jest to sport dla każdego, tylko trzeba potrafić przesuwać te swoje granice wytrzymałości, ponieważ jest to sport angażujący wszystkie grupy mięśniowe.
Bardzo lubię ten sport, bo to jest coś, co w sumie jest dostępne dla każdego. Na każdej siłowni jest ta maszyna ergometr. Każdy może poświęcić ileś czasu w tygodniu i w sumie to robisz. Nie potrzebujesz dużo nawyków.
Każdego zachęcam, bo ergometr wioślarski nie tylko jest dla wioślarzy. Ja na przykład nie mam nic wspólnego z wioślarstwem, a jak widać wygrywam.
Super atmosfera na trybunach, perfekcyjna organizacja. Jak zawsze AZS Warszawa organizuje tutaj świetną imprezę.